Dzień dobry wieczór, tu Omeg, witam was ponownie w świecie Dishonored. W poprzednim odcinku no, byliśmy świadkiem zabójstwa cesarzowej i porwania jej córki Emily. I oczywiście zostaliśmy wrobieni przez mistrza szpiegów i Campbella nadrewidenta. I co? Minęło sześć miesięcy, odkąd, odkąd zostałeś oskarżony przez cesarz... cesarskiego mistrza szpiegów o zamordowanie cesarzowej i spiskowanie w celu porwania jej córki Emily, cesarskiej dziedziczki. Teraz jesteś zamknięty w więzieniu Coldridge i nadchodzi czas twojej egzekucji. Nie wygląda to dobrze.
This is your final chance, Corvo. Sign the confession and let me give you the rights to put your spirit at ease.
Au.
That's enough for now. Get out. Let's give the man some time to think. Corvo, the Empress is dead. Her daughter Emily is hidden away, and no one will ever know the truth.
A skąd wiesz, że jest w ukryciu?
Yes, unlucky you. Tomorrow you'll be executed, but it's for a good cause.
No, oczywiście.
This country needs strong leadership now, someone to guide the weak. And that's where we come in.
There was nothing personal in this, even though you almost sank our plans. But it turned out well. You were in the wrong place at the right time, and someone has to take the fall.
Ech.
Goodbye, Corvo.
Myślę, że jeszcze się zobaczymy.
Guards! Take him back to his cell.
You should eat, Corvo. This meal comes from a friend.
Mm. I tak rozpoczyna się nasza właściwa przygoda. Jesteśmy w jakże wspaniałej celi. Przynajmniej mamy jakąś ta kamienne łóżko. Rozkoszna toaleta. Hmm.
Sama radość. No dobra. Chlebek i wiadomość. Corvo, to kim jesteśmy nie ma teraz znaczenia. Wiedz tylko, że pokładamy w tobie wiarę. Oto klucz do twojej celi. Gdy wyjdziesz, skieruj się do więziennego pokoju przesłuchań. Weź stamtąd materiał wybuchowy i podłóż go pod zewnętrzne drzwi. Gdy bomba wybuchnie, uciekaj. Ruszaj w stronę rzeki i zgub pościg w kanałach. Znajdziesz tam ukryty, przydatny sprzęt. Jeden ze strażników więziennych zostawi broń tuż pod twoją celą. I powodzenia. Potrzebujemy cię żywego i w dobrym stanie przed tym, co ma nastąpić. Przyjaciel. Kluczyk. Hmm.
How old did you say your sister was?
You always amuse me.
Wypadałoby się stąd wydostać. Tutaj może zanim rozpocznę właściwą rozgrywkę, to wspomnę, że styl gry, jaki zamierzam uskuteczniać, będzie taki, że e, zapisywać grę owszem zamierzam, ale nie zamierzam wczytywać, jeżeli coś pójdzie nie po mojej myśli. No chyba że umrę, więc no, siłą rzeczy wtedy. Ale jeżeli, nie wiem, ktoś mnie zobaczy, czy a, kiedy będę się skradał, no to trudno. Broń, monety, jesteśmy gotowi. Hmm, drut kolczasty. Prawie jak jakiś obóz. Możemy się chować pod stołami. Chociaż to nie zawsze jest skuteczne. O, jak rozkosznie karaluszki.
How come so many people are coming to the execution tomorrow?
It's on account of Corvo, the one who killed the Empress and abducted her daughter, Emily.
So it's an occasion.
Right. A social event for the high and mighty.
Święto.
Come see the noble Lord Protector get his head chopped off.
They're as bad as us betting on the dogfights.
Ech, trzech strażników. To może być
Attention! The solitary wing is off limits to maintenance crews unless accompanied by an officer of the watch.
trudne. A, te głośniki są strasznie wkurzające.
Escort through the solitary wing must be scheduled in advance with one week's notice.
Tak, tak, tralalala. Hello.
There ain't no way I'd steal from the Boyle family. I just worked on their roof.
O, o. Ktoś mnie prawie wypatrzył.
Maybe wind or something.
Tak, wiatr. Zdecydowanie.
Hey, don't you owe me a drink?
Blow off.
<laughs> Te gadki między strażnikami są po prostu może nie rewelacyjne, ale e, śmieszne. I często takie dosyć dziwne.
Burn this place to the ground. Let me out! I've got three days before they cut my head off.
No, nie mój problem.
Tell Slackjaw I'm in here. He's gotta get me out.
Slackjaw.
Hey, kill a guard for me, will ya?
Attention.
Nie zamierzam za...
Tomorrow's execution will be restricted to the personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
Tak, tak, zamknij się. Nie zamierzam zabijać strażników, powiedzmy, a, albo ludzi, którzy po prostu wykonują swoją robotę. Jeżeli nie będę musiał.
You're out. Good for you. Cut some throats.
Did you hear Morris was dragged off by the overseers? For some black magic nonsense.
Please, not now.
Hmm. Spróbujemy zgarnąć. Ha, nie, teraz chyba nie możemy zgarnąć tego. O, teraz. Jest nasz czas. Zdążę. Jeżeli zejdziemy przeciwnika od tyłu, to możemy go poddusić i
Attention. The solitary wing is off limits to maintenance crew, unless accompanied by an officer of the watch.
w ten sposób go się pozbyć, nie zabijając go.
Escort through the solitary wing must be scheduled in advance with one week's notice.
To jest bardzo przydatne, no ale jak widzieliśmy, trwa troszkę. Później może uda nam się zdobyć pewien przedmiot, który umożliwia szybsze duszenie. No, jeżeli tamten sobie pójdzie, to spróbujemy zaskoczyć tego tutaj bliżej. No, no, no. Czyżby się nie udało? Nie. Musimy jeszcze poczekać, niestety. No, czasami to może być takie nudnawe. Ten się poszedł chyba odlać. Po prawej, za to ten przychodzi. Hmm. Prawdopodobnie nie zdążę zgarnąć tego, bo ten, bo tamten wróci właśnie. Takie życie.
Attention! Tomorrow's execution will be restricted to the personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
Tell me again what you'll do if Slackjaw and his Bottle Street boys jump you.
No weź idź sobie. Halo. Hmm, to może być problem. Zastanawiam się, jak tutaj się do nich dobrać najskuteczniej. Na razie jedyną bronią, jaką mam, to jest miecz strażnika. Hmm. Teraz może mógłbym.
Stupid goddamn.
He. Ja miałem szansę.
Attention! The solitary wing is off limits to maintenance crews, unless accompanied by an officer of the watch.
Spróbujemy za następnym przejściem tamtego.
Escort through the solitary wing must be scheduled in advance, with one week's notice.
Pilnują tutaj.
Shut up.
<laughs> Mordo w kubeł. Pilnują tutaj dosyć mocno. Jak widać. Dobra, ty sobie idź tam do kąta. O, właśnie, teraz. Oj. Teraz. Szybko, szybko, stój. Nie wiem, czy zdążę. <laughs> Będzie blisko. Ale się udało. Dobra, też go wrzucę do mojej celi. B pięć. Jakie fajne szczurki. Teraz został nam tylko jeden, z którym nie powinno być większego problemu. Jeśli tylko się odwróci.
Attention! Tomorrow's execution will be restricted to the personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
No. Być może dałbym radę go zajść tutaj z tej strony. Hmm. Nie wygląda na specjalnie spostrzegawczego. Ale nie ma co ryzykować. O. I po kłopocie. Też wrzucimy go dla towarzystwa tutaj.
I shouldn't be here. Now I'm gonna die for nothing.
Za nic. Wszyscy tak mówią.
I don't belong here. I never did nothing. She lied.
<laughs>
Curse those rich milk bloods for putting me here.
Och, współczuję ci. Ale pierścionek, kurde, nie wiem, dalej masz. No dobra.
Attention! The solitary wing is off limits to maintenance crews, unless accompanied by an officer of the watch.
Naprawdę chciałbym, żeby był jakiś sposób na wyłączenie tych głośników. Niestety raczej nie ma.
Escort through the solitary wing must be scheduled in advance, with one week's notice.
B pięć, B cztery, o, ciekawe. Czy moja cela to nie było B pięć? B pięć, B cztery. Interesting. To w takim razie co to jest to? Nie wiem, jakieś zasilanie czy coś? Hydraulika? Uf. Hmm, co my tu mamy? Jakaś dziwna maszyneria. Eee, strażników na razie nie widzę za bardzo. Na górze jakiś taki pom- pomost.
Idziemy dalej.
Attention! Tomorrow's execution will be restricted to the personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
Sporo rzeczy możemy tutaj rozwalić, chociaż nie ma to zbyt wielkiego sensu. Aha, pistolecik. Miecz, jeżeli nie mielibyśmy jeszcze. I eliksir Sokołowa. Aha. Tutaj może jest to dobry moment, aby zaprezentować menu w grze. Dziennik, no w dzienniku, jak to w dzienniku widzimy nasze zadania, jakieś wskazówki, jeżeli na jakieś się natkniemy, notatki, tutaj zostaną skopiowane wszystkie książki i tego typu rzeczy, jakie znajdziemy. I nasze wyposażenie, monety, uzdrawiający eliksir Sokołowa przywraca zdrowie, kluczyki, gadżety, pistolet, nowoczesna broń hmm. I mieczyk, amunicja, trochę, tak, jeden pocisk <laughs> i poza tym nic. Co to jest? Boiler. No, technologia taka w miarę sensowna. Hmm, podatek na olej z wieloryba? O co chodzi z tymi wielorybami? Tu taki tutorial yy, co do wspinania się. Te takie progi zaznaczone na czerwono oznaczają miejsce, gdzie możemy sobie wejść. Dosyć łatwo. Ej, nikogo nie ma. A, jeszcze pokażę jedną rzecz. Tu na dole są drzwiczki, oczywiście zamknięte. Ale drzwi w tej grze mają bardzo fajną funkcję, mianowicie możemy sobie zaglądać przez dziurki od klucza. Jaki fajny szczurek. O, tu jakiś białas. <laughs> W ten sposób możemy zobaczyć, co się znajduje po drugiej stronie, bez ryzykowania nadmiernego. Na razie wejdziemy tu. Hmm, walki psów. <laughs> Plakaty w tej grze są też takie mocno stylizowane. Bardzo, bardzo mi się to podoba.
Puszka ośluzy w zalewie. Oh yeah. Pasztet z wieloryba. Rewelacyjne żarcie. Dzięki niemu możemy regenerować nasze zdrowie. Zgarniemy trochę pocisków, monetki, jeszcze jeden eliksir. Co tu mamy więcej wspaniałego jedzenia? Węgorze w galarecie, też dobrze. Ok, to chyba by było na tyle. Monety się nam przydadzą niedługo. Hmm. A, mogłem go tutaj od razu przydusić. Zobaczymy, czy on się odwraca, czy nie. Widać, że ma przy pasku jakiś klucz. Hmm. Coś się nie kwapi za bardzo. Zaryzykować?
A solitary wing is off limits to maintenance crews, unless accompanied by an officer of the watch.
Zaryzykować. <laughs>
Escort through the solitary wing must be scheduled in advance, with one week's notice.
Śpi. Ech, nie wiem, gdzie go by tutaj rzucić. Tu może być niebezpiecznie. Znaczy, musimy mieć na uwadze to, że patrol, patrolujący strażnicy zazwyczaj mogą wypatrzyć kolesi, których gdzieś rzucimy sobie i podniosą wtedy alarm. Mam nadzieję, że tutaj nikt nie zajrzy, chociaż no nie wiem. Zobaczymy. <laughs> Zdobyliśmy kluczyk. Jakiś kluczyk do podwórka. Karaluszki. Tu chyba nikogo nie będzie. Hmm. Droga prowadząca do drzwi, które widzieliśmy wcześniej. Ciekawe. Nie było napisane, że użyłem klucza, więc nie wiem, otwierają się tylko z jednej strony, tak jak w Dark Soulsach.
Restricted to personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
Dobrze. Halt. Hammerzeit. sto sześćdziesiąt siedem. Hmm. O, moneta. Monety potrafią być w mocno niekonwencjonalnych miejscach i bardzo ciężko jest znaleźć wszystkie monety, które znajdują się na danym poziomie. Ok, stąd mamy dobry widok na dół. Aha, ta, to są... To jest miejsce, gdzie byliśmy wcześniej. Tam jest nasza cela. Idziemy przed siebie do, na podwórko. Niezniszczalne drzwi.
Mhm.
Attention! The solitary wing is off limits to maintenance crews, unless accompanied by an officer of the watch.
Więcej kasy.
Escort through the solitary wing must be scheduled in advance, with one week's notice.
Czy tutaj coś widać ciekawego? Eee, niezbyt. Mm, no to do przodu. Jakieś powybijane szyby? Nie wiem, co to jest. Chyba szyby. Nikogo? A, jest jeden. Spróbujemy go załatwić, zanim, zanim gdzieś tam sobie pójdzie. No, chodź tu. Do widzenia. O, to wygląda jak drzwi, ale nie możemy nic z nimi zrobić. No dobra. Chodź gdzieś tutaj. Eee, hmm, hmm.
Attention!
Dobra, tu go położymy.
Tomorrow's execution will be restricted to the personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
Powinno wystarczyć. Nie, tutaj nie możemy przejść. Order shall prevail. Dobrze. Hmm. Hmm. Statua kogoś, prawdopodobnie aktualnie rządzącego. Dobra, tu chyba nikogo nie będzie, więc możemy sobie podbiec. Jest i podwórko, ale na razie zamknięte. Zaraz, przecież mam klucz na podwórze. Czy nie? Klucz do przejścia na podwórze, okej.
Attention! The solitary wing is off limits to maintenance crews, unless accompanied by an officer of the watch.
Nie to samo. No to trochę takie
Escort through the solitary wing must be scheduled in advance, with one week's notice.
sytuacja typowa dla gier, że na razie nie możemy otworzyć, dopóki tam czegoś nie zrobimy. Niestety. Hmm, buteleczki, filiżaneczki. Tego typu rzeczy służą przeważnie do odwracania uwagi strażników. Hmm. Pełno szczurów. Trochę monet. Yy, co? Pokój przesłuchań. Tutaj podobno coś znajdziemy.
To tutaj próbowali skłonić nas do podpisania jakiegoś zeznania. No ale chyba im się nie udało. Tie. Flaga się zmieniła. Więcej monecik, miecz, który moglibyśmy podnieść, jeżeli jakimś cudem jeszcze nie mielibyśmy swojego. Raport oficera dyżurnego, przesłuchanie Corvo. Corvo Attano, uprzednio cesarski obrońca, a nie Lord Protector, zostanie poddany przesłuchaniu. Jest to sprawa najwyższej wagi. Lord Regent i nadrewident Campbell będą osobiście zadawać pytania. Wykonujcie ich polecenia bez wahania i trzymajcie pod kontrolą oprawcę. Jeśli Corvo umrze w jego rękach, zamiast doczekać publicznej egzekucji, której chce Lord Regent, to wasza głowa potoczy się następna.
Corvo's unconscious again. Though he's taken more punishment than any two men we brought in for interrogation. When he wakes, we'll start again. Having him sign the confession for her murder isn't critical, but it might be useful to us later. The assassination of an empress is not a trivial matter.
Ja. Mistrz szpiegów. Teraz Lord Regent. Hmm, więcej monet. Buteleczki. Hmm, książeczka. Próby zdolności. Eee, hmm. Z książkami myślę, że zrobię tak, że poświęcę im jakiś osobny odcinek co jakiś czas, żeby nie zanudzać tych, których nie interesują takie rzeczy, ale większość książek w tej grze jest naprawdę bardzo ciekawa, więc warto się z nimi zapoznawać. No dobra, mamy safe, a w środku bomba! Tego potrzebowaliśmy. I teraz magicznie przyjdzie tutaj człowiek, który otworzy przejście na podwórko. <laughs> No dobra. To może być trudniejsza sprawa, ale zobaczymy. Myślę, że tutaj zrobię przerwę i zakończę ten odcinek. Zobaczymy się w następnym, gdzie spróbujemy wydostać się z jakże wspaniałego więzienia Coldridge. A tymczasem dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia.
Attention! Tomorrow's execution.